Tytuł: Jak bezpiecznie ewakuować osobę z niepełnosprawnością narządu ruchu w przypadku pożaru lub innego zagrożenia. Tekst na tle płomieni. Zwykły dzień. Nagle w budynku włącza się alarm. Pożar. Rozpoczyna się ewakuacja. Ale tym razem nie taka na niby. Ktoś próbuje pomóc. Okazuje się jednak, że człowiek na wózku waży zbyt wiele. Mężczyzna w średnim wieku na wózku, na tle wozu strażackiego.
Każdego roku Państwowa Straż Pożarna odnotowuje ponad 10 tysięcy pożarów budynków wielorodzinnych i ponad 2000 pożarów budynków użyteczności publicznej. Te ogromne liczby pokazują, że zagrożenie pożarem jest realne. Dlatego już na etapie projektowania budynków niezbędne jest zapewnienie odpowiedniego poziomu bezpieczeństwa pożarowego.
Plansza z napisem Drogi ewakuacyjne. Korytarz w obiekcie użyteczności publicznej. Na ścianach rozmieszczone są oznaczenia wskazujące kierunek ewakuacji oraz sygnalizator świetlno-dźwiękowy. Drogi ewakuacyjne powinny być oznaczone za pomocą podświetlanych lub fluorescencyjnych tablic informacyjnych wskazujących kierunek ewakuacji, a także sygnalizacją świetlno-dźwiękową. Zalecana szerokość drogi ewakuacyjnej to minimum 1,5 metra, a jej długość powinna być jak najmniejsza. Minimalna wysokość drogi ewakuacyjnej to 2,3 metra, a miejscowe obniżenia należy oznaczyć kontrastowo. Szerokość drzwi w świetle ościeżnicy powinna wynosić minimum 90 cm. Plansza z napisem Miejsce zbiórki do ewakuacji. Zadymiony korytarz. Mężczyzna na wózku zbliża się do drzwi z oznaczeniem Miejsce zbiórki do ewakuacji. W przypadku większych wielokondygnacyjnych budynków należy wyznaczyć pomieszczenie oczekiwania na ewakuację, w którym osoby nie będące w stanie samodzielnie się ewakuować mogą bezpiecznie poczekać na pomoc. Pomieszczenie należy oznaczyć znakiem Miejsce oczekiwania z dodatkowym opisem brajlowskim. Wnętrze miejsca zbiórki do ewakuacji. Mężczyzna na wózku uruchamia odbiornik radiowy. Konieczne jest wyposażenie tego pomieszczenia w środki ochrony przeciwpożarowej i zapewnienie możliwości komunikacji z ekipami ratowniczymi. Plansza z napisem Sprzęt ewakuacyjny. Mężczyzna na wózku obok złożonego wózka do ewakuacji.
Sprzęt do ewakuacji, takie jak wózki, materace czy maty ewakuacyjne, są ważnym wsparciem podczas ewakuacji osób z niepełnosprawnościami. Dlatego ich dostępność w sytuacji zagrożenia jest kluczowa.
Plansza z napisem Materac do ewakuacji.
Mężczyzna na wózku wewnątrz pomieszczenia biurowego. Dwóch asystentów prezentuje technikę transferu i ewakuacji przy pomocy materaca do ewakuacji. W przypadku osoby nieporuszającej się samodzielnie bezpiecznym rozwiązaniem jest zastosowanie materaca do ewakuacji. Materac kładziemy obok wózka i odpinamy wszystkie pasy zabezpieczające. Na jednym z końców materaca znajduje się kieszeń. To właśnie z tej strony powinny znaleźć się nogi osoby ewakuowanej. Asystenci stają z przodu i z tyłu osoby siedzącej na wózku. Asystent stojący z tyłu wkłada swoje ręce przed ramionami pod pachy wózkowicza. Chwyta go ponad nadgarstkami naprzemiennie, czyli prawą ręką za lewą i lewą za prawą. Asystent stojący z przodu kuca i na zgiętych i szeroko postawionych nogach chwyta wózkowicza pod kolana. Daje komendę na 3 i oboje jednocześnie przenoszą osobę ewakuowaną z wózka na materac, tak aby nogi wchodziły we wcześniej wspomnianą kieszeń i dochodziły do jej końca. Asystenci zapinają kieszeń materaca i stabilizują osobę ewakuowaną. Dopinamy wszystkie pasy i rozpoczynamy ewakuację. Pamiętajmy, że kolana, biodra i barki muszą dobrze przylegać do materaca w trakcie transportu. Jednocześnie staramy się, aby głowa i nogi cały czas pozostawały lekko uniesione do góry. To konieczne, żeby zabezpieczyć osobę ewakuowaną przed uderzeniem o nierówności podłoża lub stopnie schodów. Osoba trzymająca materac z tyłu od strony głowy kontroluje tempo i szybkość zjazdu materaca. Plansza z napisem Płachta ewakuacyjna. Wnętrze sypialni. Dwóch asystentów pokazuje, jak zamontować płachtę ewakuacyjną na łóżku pod materacem. Kolejną opcją ewakuacji osób z niepełnosprawnościami jest ewakuacja przy użyciu płachty ewakuacyjnej. Płachta ewakuacyjna to kawałek prostokątnego, mocnego materiału o wzmocnionych krawędziach. Po obu bokach płachty rozmieszczone są pasy do stabilizacji osoby ewakuowanej. Natomiast na końcach płachty znajdują się pasy, których używamy w trakcie ewakuacji. Rozkładamy ją pod materacem i stabilizujemy paskami przyszytymi do krawędzi płachty. Tak zamocowaną płachtę pozostawiamy pod materacem na stałe. Wnętrze sypialni w czasie pożaru. Dwóch asystentów demonstruje technikę ewakuacji osoby leżącej na łóżku przy użyciu płachty ewakuacyjnej. Użycie płachty ewakuacyjnej w sytuacji zagrożenia jest podobne do użycia materaca ewakuacyjnego. Przykrywamy osobę leżącą na łóżku. Następnie pasami zamocowanymi do płachty stabilizujemy osobę, którą będziemy ewakuować.
Kolana, biodra i barki muszą dobrze przylegać do materaca w trakcie transportu. Na końcach płachty znajdują się pasy, za które chwytają asystenci. Ustawiamy materac nogami w kierunku ewakuacji i przeciągamy do schodów. Jednocześnie staramy się, aby głowa i nogi cały czas pozostawały lekko uniesione do góry. To konieczne, żeby zabezpieczyć osobę ewakuowaną przed uderzeniem o nierówności podłoża lub stopnie schodów. Osoba trzymająca materac z tyłu od strony głowy reguluje tempo i szybkość zjazdu materaca. Plansza z napisem Wózek do ewakuacji. Wnętrze obiektu użyteczności publicznej. W miejscu oznaczonym ustawiony jest wózek do ewakuacji. Asystent prezentuje technikę rozkładania wózka. Jeszcze innym bezpiecznym rozwiązaniem dla osób nieporuszających się samodzielnie jest zastosowanie wózka do ewakuacji. Ustawiamy go w taki sposób, aby taśmy ślizgowe znalazły się po stronie osoby rozkładającej wózek. Umieszczamy stopę na dolnej ramie. Chwytamy obiema rękami za uchwyt i pociągamy ku górze do momentu, kiedy usłyszymy kliknięcie sprężyn. Po rozpięciu pasów bezpieczeństwa pociągamy jedną z kaset taśmy ślizgowych, co powoduje rozłożenie wózka. Ostatnim działaniem jest wysunięcie podpórki i wózek jest już gotowy do użycia. Obok wózka do ewakuacji pojawia się mężczyzna na wózku. Dwóch asystentów prezentuje technikę transferu i przygotowuje osobę ewakuowaną do ewakuacji. W przypadku ewakuacji osoby nieporuszającej się samodzielnie może być potrzebna pomoc asystenta. Wózek ewakuacyjny umieszczamy wówczas z boku po lewej lub prawej stronie wózka osoby ewakuowanej. Technika transferu jest w tym przypadku taka sama jak prezentowana wcześniej technika transferu z wózka na materac do ewakuacji. Kolejną czynnością jest zapięcie pasów bezpieczeństwa. Bardziej zaawansowane modele wózków ewakuacyjnych posiadają dodatkowo podłokietniki, podnóżek oraz taśmę do stabilizacji głowy. W tym momencie możemy już bezpiecznie rozpocząć ewakuację. Po dotarciu do klatki schodowej asystent prezentuje technikę pokonywania stopni. Po dotarciu do klatki schodowej składamy podpórkę, popychając ją do wewnątrz stopą. Zbyt wczesne złożenie podpórki może spowodować przewrócenie się wózka i w efekcie obrażenia u osoby ewakuowanej. Trzymając dłonie po bokach uchwytu, wprowadzamy wózek w balans i prowadzimy go na pierwszy, a następnie drugi stopień. W takiej pozycji wózek jest gotowy do zjazdu po schodach.
Schodząc, dociskamy wózek równomiernie w dół i w tył, wykorzystując przy tym ciężar własnego ciała. Dzięki temu możemy kontrolować prędkość schodzenia. Po dotarciu na dół wprowadzamy wózek w balans i popychamy go lekko na dużych kołach. Rozkładamy podpórkę stopą, a następnie udajemy się z osobą ewakuowaną na miejsce zbiórki. Mężczyzna na wózku w miejscu zbiórki na parkingu przed budynkiem fundacji Podaj Dalej.
Ustawa z dnia 19 lipca 2019 roku o zapewnieniu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami w artykule 6 określa, że konieczne jest zapewnienie osobom ze szczególnymi potrzebami możliwości ewakuacji lub ich uratowania w inny sposób. Cóż to oznacza? Wierzymy, że coś więcej niż tylko powiadomienie Straży Pożarnej i oczekiwanie na ratunek. W sytuacji zagrożenia każda sekunda ma znaczenie.
Napisy końcowe. W filmie wystąpili Maciej Wiatrowski, Damian Walczak, Hubert Kwiatkowski. Lektor Paweł Pachulski. Tłumaczka języka migowego Karina Akseńczuk. Za pomoc w realizacji filmu dziękujemy przyjaciołom z OSP Ślesin. Film zrealizowany w ramach projektu Wyjście awaryjne – bezpieczna ewakuacja osób z niepełnosprawnością narządu ruchu. Sfinansowano ze środków Fundacji ORLEN. Film zrealizowano w siedzibie fundacji w OSP Ślesin oraz osadzie Janaszkowo www.osadajanaszkowo.pl. Cytat. Niniejszy film przygotowany przez Fundację Podaj Dalej to bardzo dobry materiał szkoleniowy. Omówiono w nim nie tylko sposób korzystania ze specjalistycznego sprzętu, ale co ważne, pokazano także, jak bezpiecznie chwytać, przenosić i ewakuować osoby z niepełnosprawnością narządu ruchu. To wiedza bezcenna, która może uratować życie. Krzysztof Turowski, naczelnik jednostki OSP w Ślesinie. Realizacja White Crow Studio. Podaj Dalej. Fundacja imienia doktora Piotra Janaszka. www.podajdalej.org.pl. Rzetelne przygotowanie i mądre działanie mogą uratować komuś życie. Przekaż dalej ten film wszystkim zainteresowanym.